Chciałbym, żeby partnerstwo publiczno-prywatne odczarować i żeby rzeczywiście samorządy zaczęły realnie z niego korzystać. Dzisiaj tutaj w Łodzi zaczynamy cykl szkoleń, które będą odbywały się w całej Polsce, które będą przybliżały zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla samorządowców, w jaki sposób można współpracować z korzyścią dla obu podmiotów. Na poziomie europejskim nawet kilkanaście procent inwestycji publicznych jest realizowanych w partnerstwie publiczno-prywatnym, u nas procent 2, więc mamy bardzo wiele do zrobienia, ale jestem przekonany, że pokazanie zarówno przedsiębiorcom, jak i samorządom, że jest inne, dodatkowe źródło finansowania inwestycji, jest bardzo pożyteczne. Dlatego my chcemy stworzyć bardzo komfortowe warunki inwestowania w formule PPP i będziemy podprowadzali dla samorządów te inwestycje i z drugiej strony szkolili również przedsiębiorców, żeby nie bali się tej formuły i razem współpracowali dla dobra wspólnego. Dzisiaj spotykamy się tutaj na szkoleniu z samorządowcami. Mamy osoby, mamy panów prezesów, dyrektorów, którzy wspierają przedsiębiorczość i również na tym im zależy, żeby jedną z nóg działalności przedsiębiorstw było również finansowanie i później też utrzymywanie firm właśnie w formule z projektów realizowanych w formule PPP.
Nie wszystkie przedsięwzięcia, nie wszystkie inwestycje, które są realizowane, są realizowane poprzez strefę ekonomiczną. Bardzo często przedsiębiorcy, którzy sprawdzają, jakie są możliwości finansowania, okazuje się, że nie mogą tego zrobić przez strefę. Bo na przykład wzięli już wcześniej pomoc publiczną, bo na przykład rozpoczęli swoje przedsięwzięcie. Różne są okoliczności. Natomiast to PPP jest idealnym mechanizmem też do tego, żeby tworzyć tego typu ofertę.
Dzisiaj zaczynamy od bardzo ogólnego szkolenia, które ma wprowadzić w tematykę, bo zastanawialiśmy się, jak szczegółowo mogą wejść pierwsze szkolenie. Natomiast kolejne będzie dotyczyło już konkretnych branż, czyli będzie dotyczyło budownictwa komunalnego, będzie dotyczyło termomodernizacji, czyli takich zadań, o których dzisiaj najczęściej myślą samorządy, o które zwracają się do Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju z prośbą o pomoc. Więc myślę, że w przeciągu miesiąca zrobimy szkolenie, które będzie już branżowe, poświęcone konkretnym projektom, czyli jak zbudować budynki komunalne w formule PPP, jak na przykład termomodernizować budynki w formule PPP.
Jesteśmy takim, można powiedzieć, pierwszym wyborem dla klientów, którzy poszukują finansowania w województwie łódzkim. Jednocześnie warto podkreślić, że WAR to również Wojewódzki Centrum Przedsiębiorczości, który się mieści przy Narutowicza 34. To jest miejsce, gdzie jesteśmy naturalnym partnerem właśnie dla ministerstw, dla przedsiębiorców, dla samorządów, właśnie w tym, żeby zachęcać do różnych form finansowania, w tym do PPP, jak również do tego, żeby pomóc, pokierować, pokazać drogę.
Mamy to doświadczenie, mamy przykłady na to, że można być dobrym partnerem, można faktycznie zrobić wiele dla województwa łódzkiego, więc mam nadzieję, że tutaj wspólnie z ministerstwem, wspólnie ze Łódzką Specjalną Strefą Ekonomiczną, wspólnie pokażemy państwu, pokażemy przede wszystkim naszym mieszkańcom, że PPP to jest formuła, która jest nie tylko dobra dla samorządu i dla przedsiębiorców, ale dla nas, dla mieszkańców, dzięki czemu rozwój naszego województwa będzie o wiele, wiele szybszy.